Naszą gościnią jest Katarzyna Borucka, dyrektorka do spraw korporacyjnych i zrównoważonego rozwoju w Coca Cola H B C Polska i Kraje Bałtyckie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To zacznę może od pytania dotyczącego dzisiejszych realiów, czyli jak w obecnych czasach możliwe jest zachowanie konkurencyjności w Państwa branży, biorąc pod uwagę te regulacje wszystkie i przepisy prawne, do których trzeba dostosować się.
Każda firma chyba i nasz biznes, szczególnie że jesteśmy liderem branży napojowej, no ma długą historię dostosowywania się do wszelkich regulacji i stara się tak optymalizować i organizować biznes, żeby z jednej strony realizować cele biznesowe, a z drugiej strony też <clears throat> spełniać wymogi nakładane przez regulacje. Tutaj kluczowe jest to, żeby pozostawać w dialogu z decydentami, z tymi, którzy regulacje ustanawiają i żeby brali pod uwagę i wpływ tych regulacji na taką operacyjną stronę biznesu, bo największym zagrożeniem oczywiście są te regulacje, które polegają na fiskalizacji albo nakładają takie wymagania, które nawet od technologicznej strony stanowią bardzo duże wyzwanie.
Dzisiaj dużym wyzwaniem wydaje się ten zrównoważony rozwój. Jakie są Państwa cele, Państwa organizacji właśnie dotyczące tego zró-, zrównoważonego rozwoju?
Jeśli chodzi o Coca Cola H B C, to akurat my mamy bardzo długą historię w realizacji um, naszej misji zrównoważonego rozwoju e, i tutaj bardzo często wychodzimy przed regulacje i wychodziliśmy od lat, e, bo od lat też mamy, kierujemy się misją zrównoważonego rozwoju, która jest taką nieodłączną częścią strategii biznesowej. Określiliśmy sobie nawet cele zrównoważonego rozwoju, zgodne zresztą z celami O N Z. Mamy takich sześć kluczowych obszarów, w których podejmujemy działania. Pierwszy dotyczy ograniczenia emisji dwutlenku węgla i osiągnięcie neutralności klimatycznej. Drugi dotyczy z opakowań i ograniczania zużycia tworzyw sztucznych, a także zamykania obiegu opakowań. Trzeci dotyczy odpowiedzialnego zarządzania wodą, bo to, to jest podstawa naszych produktów, podstawowy surowiec. Kolejny to pozyskiwanie ze zrównoważonych upraw składników do naszych produktów. Również kwestia portfolio, wychodzenia naprzeciw konsumentom i zwiększanie oferty napojów o ograniczonej lub zerowej kaloryczności. No i oczywiście bardzo ważna rzecz, również wpływanie na społeczeństwa, dbanie o dobrostan naszych pracowników i lokalnych społeczności.
To pytam o ten cel neutralności klimatycznej, podała go Pani jako pierwszy. I czy on jest dla Was bardziej jako, i traktujecie go jako impuls innowacji, czy, czy bardziej ograniczenie, ograniczenie takie regulacyjne?
My na wszystko patrzymy jako, nawet jeśli jest wyzwaniem takim biznesowym i operacyjnym, to na wszystko staramy się patrzeć jako impuls do innowacji.
a nie na, jako na ograniczenie. Jeśli chodzi o tą zerową, o neutralność klimatyczną, to tutaj też nasze działania podjęliśmy już dawno temu i mamy nawet bardziej ambitny cel niż Unia Europejska, bo Unia Europejska postawiła sobie za cel osiągnięcie neutralności klimatycznej do dwa tysiące pięćdziesiątego roku, a Coca Cola H B C do dwa tysiące czterdziestego roku. I tutaj też, jak w każdym aspekcie naszej działalności, stawiamy sobie bardzo konkretne cele. Do dwa tysiące trzydziestego roku chcemy ograniczyć te emisje o dwadzieścia pięć procent, a do dwudziestego, dwa tysiące czterdziestego pięćdziesiąt procent wobec bazowego roku dwa tysiące siedemnastego.
A to teraz zapytam o dekarbo-, dekarbonizację. Jakie rozwiązania Państwa organizacja wprowadza w tym zakresie?
Przede wszystkim przyglądamy się temu, jakie emisje generuje nasza działalność podstawowa. Jak wiemy, w, jeśli chodzi o emisję dwutlenku węgla, mamy trzy obszary, pierwszy, drugi, trzy zakresy, pierwszy, drugi i trzeci. Ten pierwszy i drugi zakres dotyczą naszej bezpośredniej działalności e, operacyjnej, trzeci e, działalności naszych, najtrudniejszy, trzeci dotyczy e, działalności naszych dostawców, naszych klientów.
No i ten trzeci jest najtrudniejszy z tego, jak rozumiem.
Ale może zacznijmy od tego, na co mamy wpływ, bo tutaj mamy już bardzo dużo osiągnięcia i podam kilka przykładów, jak to robimy. Po pierwsze oczywiście wdrażamy rozwiązania innowacyjne w naszych fabrykach, ale też na przykład jeśli chodzi o opakowania, trzydzieści siedem procent w ogóle emisji dwutlenku węgla z naszej działalności pochodzi z opakowań. Od lat podejmujemy wysiłki, żeby przede wszystkim zmniejszać zużycie plastiku, odchudzać butelki plastikowe, odchudzać nakrętki, odchudzać etykiety i to dotyczy takich naszych podstawowych marek jak Coca-Cola, Fanta, Sprite, Cappy czy Fuze Tea. Również od lat jesteśmy zaangażowani w dialog z decydentami na temat ustanowienia w Polsce systemu kaucyjnego na opakowania jednorazowego użytku po to, żeby wróciły do obiegu, żebyśmy zamknęli obieg opakowań. Coca-Cola jest też jednym z udziałowców operatora systemu kaucyjnego kaucja kropka p l wraz z dziesięcioma innymi firmami, więc mamy nadzieję, że te działania, takie dużoskalowe już, przyniosą bardzo konkretne efekty. Kolejnym takim obszarem naszej działalności są lodówki w rynku. Mamy bardzo dużo lodówek w rynku, w których eksponujemy nasze produkty. I tutaj też w ostatnich latach prowadziliśmy działania, żeby wymienić te lodówki na niskoemisyjne. Dzisiaj sześćdziesiąt osiem procent tych lodówek to już są niskoemisyjne lodówki. No i też jako przykład podam flotę samochodową. Mamy sporą flotę samochodową, gdzie właściwie ponad dziewięćdziesiąt procent naszych pojazdów to już pojazdy hybrydowe typu plug-in albo w pełni elektryczne. Oczywiście też optymalizujemy trasy, zużycie paliwa. To też pokazuje nasze naszą taką determinację w, w tym, żeby wprowadzać konkretne rozwiązania i pokazywać, jakie przynosi to efekty.
To dojdę teraz od tej dekarbonizacji i zapytam o inne działania. Jakie działania Coca-Cola H B C podejmuje, żeby sprostać tym oczekiwaniom społecznym i środowiskowym, oprócz tej dekar-, dekarbonizacji?
Dużym tym obszarem, o którym wspominałam, który jest też dla nas niezwykle istotny, jest woda jako podstawowy surowiec naszych napojów. I tutaj też w ostatnich trzech latach tylko
I to jest ten główny kierunek taki, w którym ta firma będzie dążyła, tak? Czyli ta, ta, ta woda, ograniczenie zużycia wody.
główny kierunek to oczywiście, tak jak powiedziałam, no największym wyzwaniem, na to się wszystko składa, jest dekarbonizacja. Tak? Dekarbonizacja i tutaj też duży udział mają opakowania, czyli wszystko to, co się dzieje z opakowaniami. I już wspomniałam o systemie kaucyjnym, czy o, o ekodesignie, czyli projektowaniu opakowań tak, żeby się w pełni nadawały do recyklingu. Woda, wspominałam również o wodzie, jest takim kolejnym obszarem, już w zasadzie od, od dekad ograniczamy zużycie wody na litr produkowanego napoju. Podam tylko dla przykładu, że w ostatnich trzech latach w Polsce, w krajach bałtyckich zainwestowaliśmy sześć milionów złotych w różnego rodzaju rozwiązania, dzięki którym ograniczyliśmy o kolejne dziesięć procent zużycie wody na produkcję litra napoju. Tak? I to polega na tym, że w naszych zakładach produkcyjnych zamykamy obieg wody, wykorzystujemy ponownie oczyszczoną wodę pobieraną z, z miasta, stosujemy do mycia butelek sprężone powietrze zamiast wody. Także jest bardzo wiele rozwiązań, bardzo wiele z nich zresztą wymyślają sami pracownicy, które w ostatnich latach wprowadziliśmy po to, żeby to zużycie wody ograniczyć.
To teraz zostanę przy tych regulacjach prawnych. Jakie Państwo planujecie podjąć działania dotyczące dostosowania się do dyrektywy C S R D?
W zasadzie my raportujemy naszą działalność niefinansową już od co najmniej ponad piętnastu lat, więc dla nas ta dyrektywa, jej wymogi nie są wielkim wyzwaniem. Dochodzą jakieś dodatkowe wymagania, ale nie obawiamy się tej dyrektywy i jej, że tak powiem, konsekwencji.
A jakie są największe szanse i wyzwania związane właśnie z dążeniem do tej neutralności klimatycznej?
Największym wyzwaniem jest chyba właśnie ten zakres trzeci, który nie zależy bezpośrednio od nas. On wymaga tutaj takich pogłębionych dyskusji, wspólnych projektów z dostawcami, z klientami. dziewięćdziesiąt procent emisji to jest właśnie z tego zakresu trzeciego. To, co nie jest zależne bezpośrednio od nas, na pewno, na pewno jest trudniejsze, ale my pozostajemy optymistami.
Czyli, jak rozumiem, dialog mógłby Wam pomóc w, w osiągnięciu tego.
On nam pomaga, bo my ten dialog prowadzimy też z klientami, z dostawcami od lat. Wdrożyliśmy na przykład z klientami już wiele takich rozwiązań, które też ograniczają te emisje i tutaj na przykład w zakresie opakowań mogę podać przykład Lagardère, gdzie W ubiegłym roku wprowadziliśmy, zwiększyliśmy udział butelek zwrotnych szklanych, które wprowadziliśmy do stu punktów sprzedaży. No to znacząco o, o, ogranicza emisje i planujemy kontynuować tego typu działania również z innymi klientami, ale to są też takie działania jak na przykład zastosowanie kartonów, zamienianie na przykład folii w opakowaniach zbiorczych, na przykład w Żabce te nasze materiały ekspozycyjne też ograniczyliśmy ich wymianę, one są kartonowe i zmieniamy tylko to, co jest istotne, czyli informacje na ekspozytorach, a nie całe ekspozytory co miesiąc. To też prowadzi do bardzo konkretnych ograniczeń zużycia tworzyw sztucznych, czy nawet wyeliminowania zużycia plastiku. Także
A co jest największą szansą te, tego dążenia do neutralności klimatycznej? Bo powiedziała Pani o wyzwaniach, a teraz o szansach.
szansą jest na pewno system kaucyjny, bo rozmawialiśmy o tym, że trzydzieści siedem procent emisji to generują opakowania, nasze opakowania i tutaj mamy możliwość zamknięcia obiegu opakowań i znacznego ograniczenia emisji dwutlenku węgla. Szansą jest też właśnie wprowadzanie większych, więcej, większej ilości opakowań zwrotnych. No i szansą jest też dialog właśnie z klientami i z dostawcami i to, że są coraz bardziej otwarci na to, żeby, zresztą mają w swoich strategiach zrównoważony rozwój i też taka świadomość tego, że trzeba dążyć do innowacji, nie tylko z powodu celów zrównoważonego rozwoju, ale w ogóle, tak? Tego oczekują konsumenci, tego oczekuje świat, że biznes będzie wychodził nawet naprzód i, i przed regulacje. I w tych partnerstwach upatrujemy największą szansę.
Niedawno obchodziliśmy Dzień Ziemi. Jak Coca-Cola H B C świętowała ten dzień?
Dzień Ziemi świętowaliśmy, organizując akcję wolontariacką we współpracy z organizacją pozarządową, z Fundacją Zielona Mrówka, do której zaprosiliśmy również wolontariuszy naszych, od naszych dostawców, naszych pracowników The Coca-Cola Company. osiemdziesiąt osób wdrażało te działania, które miały zwiększyć bioróżnorodność w Świdrygałach pod Warszawą. I te działania obejmowały między innymi zakładanie takich gniazd lęgowych dla ptaków nietoperzy, sadzenie rodzimych roślin, usuwanie tych inwazyjnych, pasożytniczych. Więc oprócz tego, że oczywiście również działania edukacyjne, oprócz tego, że osiemdziesięciu wolontariuszy wspaniale spędziło czas, robiąc coś dobrego, udało nam się na przykład między innymi aż na terenie trzech tysięcy metrów kwadratowych usunąć te inwazyjne rośliny i zainstalować kilkadziesiąt budek lęgowych, zasadzić piętnaście gatunków drzew i krzewów. Więc wydawałoby się, że to jest jednodniowe i niewielkie działanie, ale w tej skali lokalnej no, przyniosło bardzo, bardzo dużo fajnych rezultatów.
Jak słyszymy, dążenie do neutralności klimatycznej to nie tylko wyzwania, to także duże szanse. Naszą gościnią była pani Katarzyna Borucka, dyrektorka do spraw korporacyjnych i zrównoważonego rozwoju w Coca-Cola H B C Polska i Kraje Bałtyckie. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.